Okno otwarte. Nie, no nie brzmi w ogóle. Najgorsze jest to, że brzmi w momencie, kiedy zamknę szyby. A to oznacza jedno, że to nie brzmi to, co powinno brzmieć. Kurde, nie, no bez sensu. Czekaj, wjadę, wjadę. Mm. Strasznie się cieszyłem z Audi S trzy, bo dla mnie Audi S trzy, kiedy usłyszałem, że jest w parku prasowym S trzy, to S trzy dla mnie jest takim samochodem, który otwierał pewną epokę motoryzacyjną, otwierał pewną epokę tuningu motoryzacyjnego i tego, jak to jeździło, jak to się jeździło, zacho- zachowywało i tak dalej. No, <laughs> bardziej strzela, jak jest zamknięty, niż przy otwartym oknie w tunelu. No hello, coś jest nie tak. E, i, I bardzo się cieszyłem, że będzie ta S trzy, bo to, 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 to w sumie ważny dla mnie samochód. I wsiadłem do tego samochodu, zacząłem nim jeździć w trybie, w trybie takim najbardziej normalnym, który był, czyli automatyczny tryb, który, który jest, zobaczcie tu. I, i muszę wam powiedzieć, że to bardzo porządna Audi A trzy. I <laughs> trudno się do niego do czego doczepić, natomiast kurde, to jest Audi A trzy, a nie S trzy. Jakby brakuje tego pazura, który był w S trzy, według mnie. To jest, ja wiem, że jeszcze jest R S trzy, ale S trzy też powinna być takim... O! U, dopiero, to, to, słuchajcie, to, to było dwie i pół sekundy czekania, aż on zrobi, napompuje się i pojedzie. Oczywiście zmienia się jego charakterystyka w momencie, kiedy wrzucimy mu tryb Dynamic i on się robi taki bardziej za nogą chodzący, bo nie schodzi z tych obrotów, tylko pompuje się, chodzi na wyższych obrotach, więc łatwiej i szybciej się pompuje. Ehm, ma fajny układ kierowniczy, ale brakuje mu dla mnie tej kultowości, która, którą miało pierwsze Audi S trzy. Pamiętam, kiedy te samochody pojawiły się na rynku, jak wielkie zrobiły zamieszanie. Wtedy w Polsce był taki gość, który na trakcie brzeskim miał taki mały zakład i kombinował z Audi S trzy, właściwie A trzy i S trzy, si legendarne jeden osiem turbo. Co zrobić, żeby z tych stu kilkudziesięciu koni było tych koni dwieście, dwieście trzydzieści, trzysta koni, dołożyć do nich nitro, jak to jeździło, jak to działało, jak to funkcjonowało. To były zupełnie inne czasy, zupełnie inne realia i ta S trzy robiła naprawdę robotę.
Swoją drogą, ten facet dziś jest jeden z największych ikon budowania samochodów do wyścigów na jedną czwartą mili, a zaczynał właśnie od tych A trójek i S trójek. I sam jestem ciekaw, co o tym powie. Tak, myślę, że to jest dobry pomysł. Dziś zobaczycie osiągi, zmierzymy, zmierzymy przyspieszenie, zobaczymy, jak S trójka ma się versus dana, dane książkowe, ale z drugiej strony ciekaw jestem najbardziej, co o tym samochodzie ma do powiedzenia facet, który dla mnie tworzył legendę Audi S trzy w Polsce, czyli Grzesiek Staszewski. Pamiętajcie, że korzystając z linku, który znajduje się tuż pod filmem, dostaniecie sto pięćdziesiąt złotych zwrotu na wasze konto w ciągu trzydziestu dni. Jeżeli myślicie o przedłużeniu, wejdźcie, kliknijcie i zobaczcie, gdzie wam się opłaca bardziej.
No dobra. Zobaczmy, jak tu się jeździ nowym S trzy. Kiedyś to, to było marzenie. S trójeczka, teraz w dobie R S-ów to S trzy jest bardziej takim trochę lepszym Audi. No ale zobaczymy. Pierwsze wrażenie, że taki nowoczesny samochód, kształty są zupełnie inne. Jakieś ostre kanciate, już się kolanem walnąłem w ten róg wsiadając tutaj. Więc
Nie jeździłeś jeszcze tą generacją.
nie, to nie. Kiedyś jeździłem poprzednimi, a ta jest taka, którą pierwszy raz dosiadam. Pierwsze wrażenie to jest tak, oczywiście, jak to teraz bywa, tabletowo. Wszystko tablety, wszystkie jak gdyby instrumenty już cyfrowe, w ogóle zero analogowych kresek. Można sobie pewnie tutaj to pozmieniać. Ten cały wygląd tego. A, proszę tankować, to jak zwykle to się nie zmieniło. Nawigacja na centralnym wyświetlaczu bardzo fajnie to zrobione.
No start stop oczywiście.
Start stop, ale już przywykłem. Kiedyś to mnie mierziło, ale teraz to ten silnik jest tak skonstruowany, ma pompki e, cieczy tak, żeby mu to jak gdyby nie, nie groziło. Poza tym ten start stop nie uruchomi się, póki nie jest ciepły, czyli w zimie on działa później. Jak jest za gorący, też nie wyłączy silnika, to wszystko jest już inteligentne. Tutaj nie ma z tym problemu. Tego bym się nie bał. Oczywiście da się to zdezaktywować dla takich, co uważają to za zbędne.
Ojej, coś tutaj nam mruczy, buczy. Oczywiście line assist już ze mną walczy, bo migacza nie włączyłem. Czyli to są takie rzeczy, których kiedyś nie było. Teraz to praktycznie jest norma. Łopatki siedem, siedem biegów. Co jest fajnego w tych nowych samochodach, to to, czy umiesz jeździć, czy nie umiesz, to tak samo szybko pojedziesz. Czy ze świateł, czy na mokrym, czy na suchym. Praktycznie super kierowca i kierowca laik <laughs> dokładnie tak samo ruszy, bo, bo ta maszyna robi wszystko za ciebie już w tej chwili. I dobrze, bo jak były skrzynie manualne, to, to trzeba było umieć jeździć. Teraz to po prostu trzeba wiedzieć, jak jechać, a nie trzeba umieć, po prostu to działa za ciebie. Fajny, przejrzysty wyświetlacz na szybę, chudzik, ładnie widać.
Nie wiem, czy będzie widać, ale...
Widać w dobie dzisiejszych jak gdyby przepisów i, i, i tego, że rzeczywiście te samochody łatwo się rozpędzają, to, to, że widać, jaką mamy dozwoloną prędkość aktualnie na szybie, to jest bardzo pomocne. Kiedyś takich gadżetów nie było. Ma taki charakter sportowy, taki od zwykłego A trzy bardziej to mruczy, albo jest coś już zepsute, ale auto nowe, to chyba to tak ma być. Pierwsze S trójki były o tyle fajne, że to były tylko manuale, to znaczy fajne. No nie było to fajne, no bo to były e, tam dwieście dziesięć koni, dwieście dwadzieścia pięć ta mocniejsza, e, jeden osiem turbo starszej generacji, to wszystko. Sześciobiegówka była manualna. dwadzieścia lat temu to, to, to był szybki samochód. No, teraz ta S trójka e, postawiona ze zwykłą Skodą nie ma szans, tak? Jak mamy skrzynię D S G, na starcie te skrzynie dwusprzęgłowe niszczą te manuale. No nic dziwnego, no to jest super sprawa. Wtedy te samochody S to były takie e, z duszą, takie czy S trzy, czy S cztery, S pięć jeszcze nie było. E, były później S pięć i S sześć. E, to te samochody były takim jak gdyby kultowym czymś, takim czymś niedoścignionym, nie, nie do zdobycia, bo były drogie. No czasy się zmieniły i, i tamte S trójeczki starsze dalej, jak jest w fajnym stanie, jak można ją kupić, no to, to aż się człowiek zastanawia, czy sobie nie sprawić, bo to takie marzenie z, sprzed dwudziestu lat. No ale technologia się bardzo zmieniła.
Najbardziej się zmieniło to wszystko, co to tutaj pomaga kierowcy, czy ta skrzynia biegów, czy te wszystkie systemy bezpieczeństwa i, i, i nawigacje. W tych pierwszych S trójkach te nawigacje w ogóle nie działały w Polsce. Teraz to po prostu bez nawigacji to się do domu nie trafi. Jeśli chodzi o modyfikowanie S trójki i wtedy, i teraz, to praktycznie bardzo fajnie się modyfikowało i modyfikuje nadal, ponieważ to były już silniki, które miały komputery, które można było programować przez gniazdo diagnostyczne. Miały spory zapas, szczególnie momentu obrotowego, ta mocniejsza, bez problemu można było ją do tak dwustu sześćdziesięciu do dwustu siedemdziesięciu samą elektroniką podkręcić. No te, ta S trójka, nawet nie wiem ile dokładnie ma koni, ale podejrzewam, że też,
On ma trzysta dziesięć i czterysta newta.
no to myślę, że tutaj spokojnie czterdzieści koni samym programem bez największego kłopotu można będzie.
Bo tu jest dwa zero T F S I, czyli silnik też chyba bardzo podatny na modyfikacje.
No i teraz dostępność tych wszystkich komponentów się bardzo poprawiła, dużo łatwiej jest e, o, o tuningowe rzeczy do tego, czy intercoolery, czy jakieś e, e, układy wydechowe, czy, czy poprawa układu paliwowego. Jeżeli zmienimy turbo na większe, to, to myślę, że tutaj e, pod kątem tuningowym to nawet w tej chwili większy, większy wachlarz możliwości mamy do tego samochodu niż kiedyś. No i przede wszystkim ta skrzynia biegów pozwala na podkręcenie bardzo mocno tego samochodu, a sprzęgła, które są tu zastosowane w tym D S G, bardzo dużo znoszą, szczególnie jak się zmieni program skrzyni biegów, podniesie się ciśnienie zapięcia tych sprzęgieł, prędkość, no i tam można już tuningować tak samo skrzynię, jak i silnik. Kiedyś nie było w ogóle tych skrzyń, więc żeśmy tylko próbowali wzmocnić sprzęgło i zawsze się coś po jakimś czasie urwało. Teraz to ta poprzeczka jest bardzo mocno podniesiona i fabrycznie ten samochód jest o niebo szybszy niż tamta S trójka. W tamtych latach z silnika jeden osiem turbo osiągaliśmy jakieś sześćset koni przy, przy zakuciem z dużymi, z dużymi przeróbkami, takimi naprawdę dużymi.
Z zakuciem, czy...
Podejrzewam, że tutaj sześćset koni ten silnik by zniósł w oryginale plus modyfikację turbo, układu paliwowego, intercoolera. No ale tamte sześćset koni to mniej więcej pozwalało na osiągi tego, podejrzewam, że czterysta koni w tym no, w nowej generacji by wystarczyło na, na tamto sześćset koni. Przez to, jak jest sprawna skrzynia biegów i jak to startuje. Zaraz zobaczymy właśnie, jak to, jak to, to zadziała.
Dobra, odpalimy.
Dobra, zrobiliśmy cztery osiemdziesiąt dziewięć do setki.
Bez jakiejś specjalnej napinki, <laughs> tak normalnie.
Jeszcze jad-, jadąc we dwóch, prawda?
Tak. Nie, no to jest przepaść technologiczna. Przede wszystkim jeszcze to, co ten samochód robi, jak to szybko reaguje, jak to się prowadzi. Teraz pogoda jest słaba, no jest tak lekko wilgotno, ten asfalt nie jest przyczepny, a to quattro, które tu jest i ta skrzynia, te hamulce, te opony, no to, to, to czuć to, to różnicę pokoleniową między tymi generacjami. Ten jest naprawdę taki aż nudny, tak, że trzeba naprawdę uważać, żeby nie stracić prawka, bo tu się nie czuje na tej prędkości. Ona tak przyrasta spokojnie.
Jest też wyciszony jest w miarę jak na, na, na ten segment.
Jest słychać charakterystyczny taki e, basowy pomruk i, i przy przypięciu biegów fajnie on sobie tak prycha, ale, ale jest taki bardzo grzeczny ten samochodzik.
Mhm.
To, co Patryk mówił, jemu się on nie podoba, że to już nie jest to, to co kiedyś S trzy to wow, nie? Ale to on jest czternaście razy szybszy od tamtego, mówię, w każdej kwestii. Bardzo dobrze się trzyma drogi, jest cichutki i tak naprawdę kupujesz samochód w sklepie gotowy. Nie musisz nic tuningować, bo on jest poniżej pięciu sekund, tak, tak o, tak każdy tym ruszy. Oczywiście no, można tu brakować tej zmiany biegu. W ogóle to nawet lewarka nie ma. No jeszcze w poprzednim to, to był, to można było sobie rękę i ten plus minus coś sobie porobić, tak? <laughs> Tutaj tylko łopatki zostały. No jest to no, po prostu nowa era. Ja się cieszę, że jeszcze w ogóle możemy kierować i decydować o tym, jak jeździmy, bo podejrzewam, że nasze wnuki już nie będą miały tej frajdy z tego, że sam sobie możesz jechać. Więc no, mam nadzieję, że to znaczy ja wiem, tak samo jak jest przy Audi S sześć i R S sześć, czy S siedem, R S siedem. Podobne samochody S sześć do R S sześć, ten sam, ta sama baza, ten sam silnik, ale jednak ten e, smaczek, ten, tą kropkę nad i, czy wisienkę na torcie, to R powoduje, że tam jest bardziej performansowo, sztywniej, e, mocniej e, i wszystko jest bardziej. S jest już takim standardem wyższym, takim usportowionym, a R S to jest już to, o co chodzi. Kiedyś było tylko R S cztery, potem było R S sześć.
E, takie fajne, duże Audi. No a teraz R S-y już, już wszystkie są S-y i R S-y, więc generalnie e, jest moda na fajne samochody, na e, lepsze samochody, na bardziej dopracowane, mocniejsze i sprawniejsze, bezpieczniejsze, przez co mają większe hamulce, lepsze koła. Wszystko jest lepsze. W Polsce mamy coraz lepsze drogi, mamy dużo autostrad, którymi możemy sto czterdzieści jechać, sto pięćdziesiąt też się nikt nie przyczepi. Mało zakrętów, co prawda, no ale frajda, frajdę można mieć. I co najciekawsze, tego poprzednia S K nie miała, te samochody coraz mniej palą. To jest dla mnie szok. Mają coraz większe możliwości, coraz lepiej jeżdżą, a coraz lepiej, jeśli chodzi o ekonomię. Ten samochodzik, podejrzewam, przy normalnej jeździe pali poniżej dziesięciu, to przy starej S C, no, no to stara S K tak piętnaście dwadzieścia to była norma.
Mhm. Nawet poniżej dziewięciu.
Więc to jest skok w każdym zakresie.